Rozpoczęliśmy zmagania Pucharu Ligi. Politologia zdeklasowała grających jednego mniej Obojętnie, zdobywając 9 bramek i nie tracąc ani jednej. O dziwo, tak łatwa wygrana przesadnie nie ucieszyła zwycięzców.
To jest jakiś minus, tak? Bo zawsze jednak liczymy na walkę, nawet jeżeli jest jakaś różnica bramkowa, no to jednak fajnie jest wygrać po walce, większa satysfakcja. No tutaj chcieliśmy pograć, pewne elementy przećwiczyć, no ale no też nie mogliśmy odpuścić ze względu na to, że rywal grał w osłabieniu.
Prawdziwym dreszczowcem był pojedynek Mateko z KP Ogrodomanią. Po regulaminowych 40 minutach było 3-3. O awansie rozstrzygały karne, w których więcej zimnej krwi zachowali gracze Mateko. Również konkurs jedenastek przesądził o awansie The Crazy Gang, który okazał się lepszy od wypitych. Politologia przewodzi w tabeli Ekstraklasy na przeciwległym biegunie Obojętnie i Destemido. Ten drugi zespół niespodziewanie pokonał Dermebau Team.
Zaczęliśmy grać troszkę bardziej odważnie, zamiast się zamykać, wyszliśmy trochę wyżej i daje to efekty. Jestem zaskoczony, że gramy tak dobrze i to wszystko, co sobie zaplanowaliśmy, to funkcjonuje, więc.
W pierwszej lidze trzy zespoły, czyli Wrocław Kosmos, FC SSII Royal Transport oraz Wednesday Warriors odskoczyły rywalom. Ale gra o awans toczyć się będzie do końca, bo stawka drużyn jest wyrównana, o czym świadczy chociażby remis faworyzowanych FC SSII z FC Equip.
Mamy skład, mamy z kim grać. No, przeciwnik nie jest słaby, to są też chłopaki, którzy wygrali w zeszłym sezonie ligę, teraz są na drugim miejscu. Była dużo walki, dobry mecz. Myślę, że każdy zasłużył ten jeden punkt.
W tym tygodniu gramy codziennie. Zapraszamy do kibicowania na boisku przy ulicy Krajewskiego.